Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Kolejny odcinek z budowy, kolejny dzień. Dzisiaj będą przede wszystkim koszty. Tutaj sobie dzisiaj już się przygotowałem, wszystko sobie tutaj wypisałem. Ale może koszty na końcu, a najpierw zajmiemy się to, jaka firma mi to robiła i w ogóle tym szczelnym montażem, na czym polega ten szczelny montaż, jak to zrobić. No bo jak już we wcześniejszym odcinku pokazywałem, stan surowy zamknięty jest, prawie, no bo brakuje tej bramy garażowej. Drzwi już wszędzie są. Ja właśnie e, przyjechałem na budowę i działam. Robię sobie tą, ten szczelny montaż, przed chwilą zacząłem. Jestem przed pracą, więc dzisiaj za dużo nie zrobię, pewnie tylko to jedno okno. Już przykleiłem tą taśmę na górze. Dobra, ale zanim o tym szczelnym montażu, to może najpierw o firmie, która mi to robiła. Od razu powiem, robiłem wyceny w kilku firmach, nie wiem, w sześciu, siedmiu, ośmiu. Te wyceny się różniły od trzydziestu siedmiu tysięcy do chyba najwięcej było czterdzieści pięć, z tego co pamiętam. <clears throat> Dużo było wycen podobnych, no to też zależy, czy chcecie ten szczelny montaż, czy chcecie ciepłe parapety, zawiasy ukryte. Ja, tak jak powiedziałem, tutaj te okna, które mam, to jest kolor antracyt z dwóch stron, zawiasy są ukryte, jak widzicie, nie widać tych zawiasów. Tutaj jest ten ruchomy próg, ruchomy słupek, przepraszam, przepraszam, niski próg. Jeżeli chcecie mm, zobaczyć omówienie tych okien, drzwi, no to zapraszam do poprzedniego odcinka, tam wszystko omawiałem. Słuchajcie, drzwi i okna montowała mi jedna firma, e, montowała i robiłem po prostu zakup u tej firmy, to jest Top Dom z Łęcznej. Tutaj na dole od razu dam e, nazwę, numer telefonu, jeżeli ktoś jest zainteresowany. No ta firma okazała się najtańsza, znaczy najtańsza, no kilka firm było takich, że Te wyceny były na bardzo podobnym poziomie, tak? To były czasami różnice naprawdę pięćset złotych, ale ta firma też była najkonkretniejsza. Pan, który, pan Wiesław, który mi montował te okna i on zresztą na początku przyjechał tutaj wymierzyć te okna, bardzo konkretny, podpowiedział co i jak. Z tym panem Januszem, właścicielem też naprawdę kontakt pierwsza klasa. Wszystkie, na wszystkie pytania udziela błyskawicznych odpowiedzi. Sam mówi, panie Kamilu, jak coś pan nie wie, pytać, pytać i jeszcze raz pytać, ja od tego jestem, postaram się pomóc, doradzić. To jest starszy już pan, nie wiem, na pewno po sześćdziesiątce, ale naprawdę konkretny gość, wiedza niesamowita, widać, że od lat w tym siedzi i on się zajmuje właśnie głównie oknami, a jego syn Rafał drzwiami, więc polecam tą firmę z całego serca, montażyści też ok. Jedyny może taki minus, żeby wszystko nie było, że jest tak super idealnie, jedyny minus, do którego bym mógł się e, przyczepić, to e, piankowanie. E, no po prostu ta pianka mogłaby być troszeczkę lepiej zrobiona, może nawet nie o samą gęstość chodzi tego piankowania, tylko e, gdzieś zdarzały się minimalne, co prawda, ale jakieś tam ubrudzenia tą pianką e, drzwi i okien. O, może tutaj po, po, pokażę, o, takie rzeczy. Wiadomo, że to jest do zlikwidowania. Może ja się za bardzo czepiam, może takie rzeczy są normalne, nie wiem, bo, bo się tym nie zajmuję, tak? E, w każdym bądź razie e, od razu powiem, bo tak mi nawet doradził mój stryjek Mirek, pozdrawiam, mój chrzestny, który wybudował w swoim życiu już trzy domy. Tak się jego życie potoczyło, ale powiedział mi, słuchaj, daj tym chłopakom po parę złotych, stracisz tam stówę, ale, ale inaczej będą na ciebie patrzyli. O montażystów chodzi. Tutaj montażystów było dwóch, ten pan Wiesław i jego pomocnik. Powiem szczerze, dałem im od razu po pięć dych. Nie chcieli, naprawdę nie chcieli wziąć, ale powiedziałem, że mają wziąć i koniec, bo się obrażę. Więc dopiero, dopiero wtedy wzięli to. Nie musiałem tego robić, ale też chcę, żeby ludzie na mnie dobrze patrzyli. To nie są jakieś wielkie pieniądze, a naprawdę inaczej na ciebie człowiek patrzy. Mówię, panie Wiesławie, proszę mi to zrobić dobrze, e, dlatego ten taki mały upominek ode mnie. On mówił, że on i tak robi zawsze to dobrze, bo jemu się zwyczajnie nie opłaca robić tego źle, nie opłaca mu się przyjeżdżać i potem tego za darmo poprawiać.
No i faktycznie ja jestem zadowolony z tego montażu. Chyba to tyle, jeżeli chodzi o tą firmę Topdom. Jeszcze na pewno będę u nich bramę garażową zamawiał. Oni też wiem, że robią projekty łazienek, mają też swój sklep. No nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Czas realizacji bardzo szybki, jak na dzisiejszy czas, bo bodajże pięć albo sześć tygodni od momentu, pięć tygodni od momentu zakupu już miałem okna i drzwi wstawione. No i to też dlatego, że czekali na te drzwi od weekendu. Na wykonanie po prostu tych drzwi. Dobra, teraz trochę o tym szczelnym montażu, bo to w sumie ten pan Wiesław mi podpowiedział z tym szczelnym montażem, bo ja chciałem to na początek robić inaczej. Mianowicie chciałem dawać taki klej, też z tej firmy Soudal chyba ta firma, ta, z której właśnie kleję tą taśmę. Daje się taki klej, obcina się tą piankę i daje się klej z jednej i z drugiej strony. Ale ten pan Wiesław mi odradził, mówi, yy, po prostu pokazał mi tą taśmę. Yy, to jest taśma taka antywietrzna, tak jakby. Co ona powoduje w ogóle? Pokażę może najpierw tą taśmę, już pokazywałem w poprzednim odcinku, ale pokażę jeszcze raz zresztą. Tutaj już mam przygotowane, docię-, dociętą mam tą taśmę. No, tutaj się pobrudziło, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo i tak elewacja na nią przyjdzie. To jest taka e, taśma w tej firmy właśnie Soudal. Nie wiem, czy to tak się wymawia, jak zwykle nie, nie umiem wymawiać nazw tych firm. E, jedną część przykleja się do ramy okiennej, drugą do suporku. I ta taśma chroni nam, może pokażę od razu tutaj na przykładzie, chroni nam tą pianę, tak? Po pierwsze przed promieniami U V, po drugie likwiduje mostki termiczne, bo wiadomo, że ta piana nie jest super szczelna. I powiedział, żeby lepiej tą taśmę przykleić. Dodatkowo jeszcze można tutaj obciąć piankę i klejem wypełnić tą szczelinę po piance. Ja ten klej mam. Też tej samej firmy. Klej butanowy, coś takiego. O, to jest ten klej. Ale powiem szczerze, że nie wiem, czy go będę dawał. Bo pytałem się tego montażysty Wiesława. On powiedział, że on by raczej tylko tą taśmę dał z zewnątrz i to w zupełności by wystarczyło. Więc nie wiem, jeżeli ktoś się na tym zna, to napiszcie, czy jest sens dawać ten klej od wewnątrz. E, dobra. Montaż tego, te, tej, tej taśmy jest bardzo prosty. Co trzeba zrobić? Tak jak tutaj. Może na garażu Wam pokażę, bo tutaj jeszcze nie zacząłem. Poza Takim jednym miejscem. Tutaj już zaczę-, zacząłem odcinać tą piankę, tak? Tutaj ta pianka jeszcze nie jest odcięta. Co trzeba zrobić, żeby zamontować tą taśmę? Odcinacie piankę, potem montujecie, nie wiem, czy to będzie tak widać, do tej ramy właśnie okiennej. Przyklejacie tą taśmę i do suporku. Żeby przykleić do suporku, no to trzeba go wcześniej zagruntować najlepiej. Ja tam cały dom już sobie zagruntowałem, ale jeszcze jedna bardzo, ale to bardzo ważna rzecz, jeżeli chcecie sobie zrobić taki ciepły montaż sam i zaoszczędzić około tysiąc pięćset złotych, bo te materiały kosztują około pięćset złotych, a ciepły montaż za całość mi tam mówili chyba, nie pamiętam, około dwóch tysięcy. Mianowicie, widzicie, te okna są wysunięte około centymetr. I jeżeli by nie były zrobione okna i drzwi zresztą, bo drzwi też tak będę robił, jeżeli nie byłoby tego wysunięcia, no to wtedy montaż tej taśmy jest niemożliwy, więc ja od razu się zapytałem przed montażem, z tym Wiesławem gadałem i on mi od razu powiedział, jak chcesz to zrobić, to ja ci powysuwam te wszystkie okna o centymetr. Tak zrobił i dzięki temu ja teraz sobie mogę ten ciepły, y, ciepły. Ja cały czas mówię ciepły i ja się w tym cały czas mylę, bo bardzo dużo osób to myli. To jest szczelny montaż. Ciepły montaż to jest zupełnie co innego. To jest szczelny montaż. Więc można to zrobić łatwo samemu. Dobra. Jeszcze tylko chyba zostały nam koszty. To, co lubicie najbardziej. Więc od razu jedziemy z tematem. Zatrzymaliśmy się ostatnio na trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy sto osiemdziesiąt sześć złotych i trzydzieści dziewięć groszy. Przypominam dla tych, którzy pierwszy raz oglądają, że to jest koszt całej inwestycji, nie tylko domu i garażu, ale także działki, wszystkiego. E, wszystkich formalności i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie pieniądze, które ja przeznaczyłem na ten, na tą inwestycję do tej pory. I teraz tak, drzwi. Oboje drzwi do domu i do garaży firmy Wikęd kosztowało mnie osiem tysięcy dziewięćset trzydzieści jeden złotych. Jakie to są drzwi? Mówię dokładnie w poprzednim odcinku. Drzwi w domu, które kosztowały mnie sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Pokażę je. Wzór dwadzieścia sześć H, lustro weneckie, klamka. Nie chciałem pochwytu, o tym wszystkim mówię w poprzednim odcinku. To są Optimum Thermo drzwi z cieplejszą ramą aluminiową. Tak, one są trochę droższe. Grubość siedemdziesiąt sześć centymetrów, są jeszcze grubsze, ale takie myślę, że w zupełności wystarczą.
Mówiłem koszt? Chyba mówiłem. E, sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Drzwi te garażowe, które tam widzicie, pięćdziesiąt cztery centymetry, też firma Weekend, wzór numer jeden. Do garażu nic lepszego nie jest potrzebne i tak nie wiem, czy za dobrych nie kupiłem, bo to tylko garaż, ale dobra. Te drzwi kosztowały mnie dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć złotych. Myślę, że cena nie jest jakaś wygórowana za te drzwi. Szybko przechodzimy do okien. Wszystkie okna w domu i w garażu, a było ich wszystkich razem piętnaście, trzy w domu, e, przepraszam, trzy w garażu, dwanaście w domu. Okna pokazywałem w tamtym odcinku. Jeżeli kogoś interesuje cena konkretnego okna, napiszcie w komentarzu, odpowiem, bo nie będę oczywiście mówił ceny, na przykład o to kosztowało tyle i tyle, a na przykład to kosztowało tyle i tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani którymś konkretnym oknem, piszcie w komentarzu, odpowiem. E, wszystkie okna kosztowały mnie trzydzieści siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt złotych. No i teraz zrobimy sobie jeszcze tylko podział na garaż i dom, bo w garażu trzy okna, trzy małe okna, e, kosztowały mnie dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt jeden złotych. E, jeżeli chodzi o dom, to wszystkie okna kosztowały trzydzieści cztery tysiące pięćset dziewiętnaście złotych. Najdroższe oczywiście było to tarasowe z tym ruchomym słupkiem. Pokażę, o co chodzi z tym ruchomym słupkiem, chociaż pokazywałem to w poprzednim odcinku. O to chodzi, że ten słupek otwiera się razem z tą, e, z tym, z tym oknem. Tak, nie ma tego słupka na środku. E, nie pamiętam, ile dokładnie to samo okno kosztowało. Tak jak mówię, ktoś zainteresowany, pisa-, pisać w komentarzu, odpowiem. E, no i co? Stan surowy zamknięty garażu, tak jak widzicie, ale bez bramy garażowej. Brama garażowa będzie jeszcze kosztowała w granicach dziesięć tysięcy złotych. Jeszcze nie mam zamówionej, dopiero na wiosnę będę zamawiał, ale w takim stanie jak widzicie, czyli z oknami i drzwiami, stan surowy zamknięty tego garażu siedemdziesiąt sześć tysięcy dziewięć złotych i siedem groszy. Jeżeli chodzi o stan surowy zamknięty domu, no to tutaj już mówi, możemy mówić kompletnie o tak, o stanie surowym zamkniętym, no bo faktycznie tak jest. E, mamy okna, Szybko jeszcze tylko pokażę te drzwi z zewnątrz. Z dalszej perspektywy mamy drzwi, więc ten stan surowy zamknięty jest, tak? Eee, już Wam mówię, dwieście dwadzieścia sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych i osiemdziesiąt siedem groszy. I to jest stan surowy zamknięty całego domu. Eee, suma okien i drzwi razem, jeżeli kogoś to interesuje, za wszystkie drzwi i okna razem czterdzieści sześć tysięcy dwieście jeden złotych. E, tak to się przedstawia. Nie napisałem jeszcze sumy, zapomniałem, sumy za stan surowy zamknięty garażu i domu, ale to możecie sobie dodać siedemdziesiąt sześć tysięcy dziewięć złotych i siedem groszy plus dwieście dwadzieścia sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych i osiemdziesiąt siedem groszy i Wam wyjdzie stan surowy zamknięty razem całego domu i garażu. Ale to jest stan surowy zamknięty domu i garażu. I na koniec koszt całej inwestycji, czyli wszystkie pieniądze, które ja tutaj wydałem z działką, ze wszystkim, z nawet, nawet z tą toaletą, z tym mauserem, nawet z tą tablicą informacyjną, którą widzicie tam dalej. Tu są naprawdę wszystkie koszty zawarte, które od początku wydałem. I to jest na dzień dzisiejszy kwota czterysta dwanaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt siedem złotych i trzydzieści dziewięć groszy. Tak to wygląda. Takie są koszta tej inwestycji. W kosztach nie ma jeszcze tych materiałów, yy, które ja, ja na stan suro-, yy, przepraszam, na, już mi się to wszystko plącze, myli. Na szczelny montaż, które wziąłem, materiały, dlatego że jeszcze dodatkowy plus dla pana Janusza. Pan Janusz dał mi to. Powiedział, weź to sobie na wuzetkę, to czego nie zużyjesz, zwrócisz, no bo po co masz płacić za coś, czego nie zużyjesz i wtedy dopiero mi zapłacisz. Więc nie wiem jeszcze, ile za to zapłacę, ale tak liczyłem, że w o granicach pięciuset złotych, patrząc na to, jakie są ceny rynkowe, no to jest e, grunt, chyba jeden litr, Atlas, tak, jeden kilo. E, te taśmy i ten klej, tak.
Więc tak wyglądają koszty. Szczelny montaż, naprawdę nic trudnego. Można samemu zrobić, zaoszczędzić trochę pieniędzy, jeżeli ktoś ma trochę czasu. No i firma, gdzie zamawiałem te okna. Co jeszcze mogę powiedzieć? Być może, tak jak powiedziałem, będę zmieniał pracę. E, raczej, raczej będę zmieniał, wszystko na to wskazuje, ale o tym nagram oddzielny odcinek, jeżeli do tego dojdzie. E, kupiłem bilety, lecę na święta do Anglii. Bilety się okazały bardzo tanie, bo dla dwóch osób zapłaciliśmy osiemset złotych z groszami w dwie strony z bagażem już. Naprawdę w tym roku bilety są naprawdę tanie. Pamiętam, jak ja jeszcze byłem w Anglii, to w jedną stronę bilet potrafił kosztować tysiąc złotych dla jednej osoby, więc dla dwóch osób było trzeba wydać nawet cztery tysiące, co w porównaniu z ośmiuset złotymi to jest naprawdę taniocha. Nie wiem dlaczego, czy ludzie nie latają, czy już tak mało ludzi jest w U K, Polaków, czy jest więcej lotów, nie, nie mam pojęcia. Polaków w U K na pewno z każdym, na pewno jest mniej dużo, no bo dużo osób powyjeżdżało. Nawet kiedyś robiłem o tym specjalny odcinek, w którym pokazywałem oficjalne dane. Dobra, słuchajcie, to na tyle. Taki jest koszt stanu surowego zamkniętego. No to brama zostanie, no ale to mówię, jak ktoś chce, to tam może sobie doliczyć około dziesięć tysięcy złotych. Dobra, biorę się dalej za pracę, bo póki co mam zrobiony ten szczelny montaż we wszystkich oknach na górze, więc w sobotę muszę oddać koledze rusztowanie. Zostały mi wszystkie okna na parterze. Tutaj mam już wszystkie pianki powycinane, wszystko zagruntowane. No i garaż zostanie. Tutaj muszę poobcinać pianki, zagruntować i dopiero zrobić ten szczelny montaż. Dobra, trzymajcie się wszyscy zdrowo. Pozdrawiam i biorę się do pracy. Hej, na razie, cześć.